Witam ponownie, Paweł Gwardys. Kolejny filmik z cyklu Masz Wybór firmy Active. Dzisiejszego odcinka zaprosiłem Jakuba.
Cześć Paweł, dzień dobry.
Witam, który jest przedstawicielem firmy Agresta i powie nam dzisiaj dużo ciekawych rzeczy na temat nowego produktu, który myślę jest bardzo ciekawy i innowacyjny dla sadownictwa. Ale na początku kilka słów, Jakub, o firmie Agresta.
Dziękuję Paweł za zaproszenie. Tak, chcielibyśmy Państwu zaprezentować produkt Nanoplant Ultra, który jest kluczowym elementem oferty spółki Agresta. Spółka Agresta jest firmą młodą, my mamy 2 lata, drugi rok aktywności i dostarczamy na polski rynek produkty polskie, zagraniczne, które naszym zdaniem są odpowiedzią na problemy, które coraz częściej dotykają rolników, sadowników, a one są związane z lepszym, skuteczniejszym nawożeniem, redukcją kosztów i poprawieniem odporności roślin metodami innymi niż typowe środki ochrony roślin. Wybraliśmy Nanoplant do zaprezentowania jako taki element pokazowy z naszej oferty, bo uważamy, że sadownikom jest on tak samo potrzebny jak gospodarstwom uprawowym, które go już stosują od 4 praktycznie lat na rynku i mamy bardzo pozytywne opinie na temat preparatu. Chciałem dzisiaj kilka zdań powiedzieć o tym produkcie, jak on działa, z czego się składa i dlaczego warto go spróbować.
Czyli rozumiem pierwszy produkt, który prezentujesz z gamy firmy Agresta, tak? Będą następne?
Tak, tak. Tak, będziemy mówić o innych produktach. Ten produkt wydaje nam się produktem kluczowym, dlatego że jest produktem zupełnie innego typu. To znaczy większość z Państwa być może słyszała albo na pewno słyszała o nanocząsteczkach, natomiast ten produkt jest w 100% wykonany w technologii nanocząsteczek i ma funkcję, której my na rynku polskim i na rynkach europejskich nie znaleźliśmy. To znaczy ma funkcję odżywczą połączoną z funkcją stymulacyjną. Nie znamy preparatu tego typu opartego o nanocząsteczki, który by takie dwie funkcje ze sobą łączył.
No to właśnie, to powiedz krótko, jaki jest skład, co wchodzi w skład i jak działa w roślinie.
Dobrze. Mhm. Przede wszystkim produkt składa się z nanocząsteczek mikroelementów. Produkt zawiera wyłącznie mikroelementy. Ma jeden element, który pomagają i nam się jeszcze, że tak powiem, tym mikroelementom w roślinie utrzymywać. Natomiast składniki tego preparatu, Nanoplantu Ultra, to są wyłącznie mikroelementy. Nie ma żadnych substancji balastowych, pomocniczych, takich jak składniki pokarmowe makro, typu na przykład azot, czy potas, czy wapń, czy magnez. Mamy tutaj tylko mikroelementy, które mogę szybko wymienić. To jest żelazo, cynk, miedź, mangan, molibden. Mamy w preparacie dwa ciekawe mikroelementy, które są stosunkowo rzadko rozważane do zastosowania. Mamy jeszcze kobalt i selen.
A bor?
Bor też występuje w jednej z wersji preparatu, jest możliwy do dołożenia. W nanoplancie Ultra mamy te 7 mikroelementów, jest też wersja nanoplantu Ultra z borem. W przypadku preparatu Nanoplant Ultra te nanocząsteczki mają jedną kapitalną funkcję, to znaczy one się w stanie są przedostać do wnętrza rośliny, pobudzić metabolizm, bo taka jest funkcja mikroelementów, w warunkach, w których inne mikroelementy, inne formy je podania mogą być zawodne. To znaczy sole, chelaty mają swoje zalety, tak? Natomiast nie zawsze one będą w pełni, w dobrym momencie przyswajalne w takich konfiguracjach, jakbyśmy chcieli, w takim momencie, jakbyśmy chcieli. W przypadku nanoplantu to jest nie tylko sama forma preparatu, ale pomysł na jego zastosowanie. To jest tak naprawdę koncepcja innego stosowania preparatu mikroelementowego połączonego ze stymulacją procesów metabolicznych we wnętrzu organeli, we wnętrzu rośliny. Dlaczego mamy przekonanie i wiedzę, że tak się dzieje? Forma nanocząsteczki pozwala nam to pokonać jedną kluczową barierę. Roślina broni się przed pobieraniem kationów i anionów. One mają ładunek. Nanoplant jest pozbawiony ładunku. Jest cząsteczką neutralną i daje to Państwu dwa kapitalne efekty. To znaczy mieszalność z absolutnie wszystkimi preparatami, które macie Państwo na rynku, jeśli chodzi o mieszaniny zbiornikowe. Powiem za chwilkę jeszcze, że to mamy potwierdzone przez polskie instytucje. Natomiast druga kapitalna zaleta tego produktu, roślina nie ma mechanizmu obrony, nie potrzebuje takiego mechanizmu, żeby pobrać pierwiastek, żeby pobrać mikroelement. I w momencie aplikacji na część zieloną rośliny, preparat się po prostu dostaje do wnętrza i wywołuje procesy. My to wykorzystujemy wtedy, gdy chcemy dostarczyć mikroelement, jakiś konkretny, zapobiegawczo czy interwencyjnie, a nie ma warunków dla jego aplikacji. Mamy roślinę, która jest w stresie, mamy roślinę, która jest w jakiejś fazie, w której nie chce rosnąć, jest podrażniona. Możemy spokojnie wtedy dostarczyć mikroelementy w postaci nanocząsteczek bez oglądania się na warunki pogodowe. Oczywiście bez drastycznych sytuacji.
A powiedziałeś o tym obojętnym ładunku tych cząsteczek, tych nanocząsteczek.
Tak. Tak.
W jaki sposób osiągnęliście Tą cechę, tak?
Nanocząsteczki wyprodukować jest stosunkowo łatwo. Tutaj problem z produkcją nanocząsteczek jest znikomy, firmy chemiczne potrafią już to zrobić. Problem jest z ograniczeniem ich szybkiego oddziaływania.
Tak.
To znaczy my w postaci naszym preparacie ten produkt, każdą nanocząsteczkę mamy otoczkowaną polimerem naturalnym. Ten polimer daje nam dwie kapitalne funkcje. Daje ładunek neutralny, a po drugie pozwala, żeby ten produkt jest przez 2-3 tygodnie we wnętrzu rośliny powoli wydobywany. Więc to jest produkt, który działa szybko, szybko się dostaje, ale jednocześnie przez kilka tygodni jego działanie się utrzymuje. W związku z tym...
Czyli podsumowując, każda ta nanocząsteczka, każdy ten pierwiastek jest otoczkowany tym polimerem,
Tak. Tak. Tak.
co pozwala bardzo szybko wchłonąć do rośliny, do liści, do zielonych tkanek, ale jednocześnie jest również, działa w sposób taki spowolniony, wydłużony, czyli też nie jest to taki szok od razu, że duża ilość tego mikroelementu zaczyna działać, tak?
Tak. Tak, tutaj mamy zjawisko, podwójne zjawisko mamy, bo z jednej strony otoczkowanie pozwala nam zmieszanie preparatu z mieszaninami, które sadownicy czy rolnicy chcą wykonywać. To jest bardzo pożądana cecha. Daje nam przenikanie przez błony komórkowe i ta otoczka, ona się powoli, stopniowo, stabilnie degraduje w mechanizmie podczas procesów metabolicznych rośliny.
Dobra, czyli wiemy, że dostarcza mikroelementów roślinie, tak? Bo roślina potrzebuje, ale mówiłeś też o takiej stymulacyjnej roli nanoplantu.
Tak. Tak. Stymulacyjna rola nanoplantu, najłatwiej byłoby ją wytłumaczyć w ten sposób, że mamy zgromadzony materiał budulcowy w postaci składników pokarmowych takich jak azot, innego typu makroelementy.
Na czym polega, tak?
Ale mamy na przykład temperaturę niekorzystną w czasie wegetacji. Mamy za ciepło, za gorąco, coś nam się zablokowało, roślina źle znosi aplikację, jakiś na przykład, tak, zbyt duże stężenie soli nagle pojawia się tutaj w roztworze glebowym.
Susza, tak.
Mamy zaburzone mechanizmy transportu składników i mamy zaburzone mechanizmy przekształcania składników w jakieś konkretne substancje, typu cukier, tak, typu białka, typu tłuszcze. W momencie, w którym tak, dokładnie tak, hormonów, enzymów, koenzymów.
No i mikroelementy wchodzą też w skład hormonów.
W momencie, w którym dostarczymy nanocząsteczkę zawierającą mikroelement, nie do środka liścia, tylko do komórki, W której te procesy, że tak powiem, zaczynają intensywnie funkcjonować, no mamy efekt stymulacyjny.
Dokładnie.
Więc my ten preparat zalecamy na przykład przed okresem suszy. Wiemy, że ona wystąpi, to jest nasza praktyka, bo mamy pewność, że roślina lepiej się na tą suszę obroni. Te wyniki stosowania w ten sposób preparatu, gdy nie ma możliwości nawadniania, jesteśmy uzależnieni glebowo, tak? I nie wiem, lokalizacyjnie. Susza ma wpływ całkowicie degradujący jakość plonu, jego wielkość i mamy preparat zastosowany odpowiednio wcześniej, mamy tą suszę dużo lepiej, dużo lepiej roślina sobie z tą suszą daje radę. Z drugiej strony, jak już te warunki nam się poprawią, tak? Mamy możliwość, roślina ma możliwość, żeby chce rosnąć, tak? To możemy ten proces startu przyspieszyć, tak? W ten sposób przedstawiamy preparat. Dlaczego też stymulator? Dlatego, że w ten sposób jego działanie udowodniliśmy badaniami rejestracyjnymi dla tego preparatu jako stymulator, więc taką kategorię na wprowadzenie jego wybraliśmy. Właśnie w ten sposób.
Powiedziałeś o tym, że nie zawiera azotu, nie zawiera potasu czy fosforu, czyli tych makroelementów, czyli też nie pobudza tak silnie do wzrostu wegetatywnego, tak?
Mhm.
I można stosować no, też praktycznie przez cały sezon
Tak, to jest... My uznajemy, że składniki budulcowe macie Państwo zabezpieczone innego typu preparatami.
wegetacyjny, tak?
My dostarczamy mechanizm, który pozwala te składniki jak najlepiej wykorzystać. W miarę możliwości możemy je też połączyć z podaniem, tak? Tutaj koncepcja jest podania preparatu z wapniem, z potasem, z elementami, które będą budować nam jakość. Można preparat połączyć z krzemem, można połączyć też z każdymi chemikaliami, które będzie Państwo stosować do ochrony. Natomiast wapń też, wapń również.
Wapń?
Tutaj preparat w roztworze wodnym jest neutralny, więc tutaj nic nam się nie pogryzie w żaden sposób. Sama dawka jest niewielka preparatu, to jest ciekawostka, o tym też trzeba powiedzieć, od tego być może powinniśmy zacząć.
Mhm. Tak.
Chodzi o ilości mikroelementów, które Państwo stosują. Gdybyście podeszli do swoich miejsc, gdzie przechowujecie nawozy mikroelementowe, to na ogół dawka mikroelementu na hektar to będzie w ilościach dziesiątek, setek gramów, czasem troszkę nawet więcej, jeśli chodzi o jednorazowe podanie.
No, to jest litr, 2, 3, przeważnie to są takie ilości, które stosujemy na hektar.
Tak, i bardzo często jest tak, że konkretny mikroelement podaje się w konkretnej fazie rozwojowej, a w jakiejś innej fazie ten mikroelement będzie już niekoniecznie przydatny lub wręcz może być szkodliwy.
Mhm. Mhm.
Może się też tak zdarzyć, że konkretna faza rozwojowa nam mija, a nie możemy podać tego mikroelementu ze względu na warunki albo brak możliwości wykonania zabiegu. I teraz zobaczcie Państwo, mamy preparat, który zawiera komplet mikroelementów, który możemy podać w każdych warunkach.
który w żadnych warunkach nie będzie toksyczny, to jest bardzo ważne, i który, co tutaj chciałem bardzo mocno zaznaczyć, podajemy trochę z innym pomysłem, bo my te mikroelementy chcemy Państwu pokazać, żebyście Państwo spróbowali podawać je regularnie w odstępach 2-3 tygodniowych, zaczynając od pewnej dawki preparatu i ją kontynuując.
Mhm. Jaka to dawka?
Sugerujemy, żeby w sadownictwie zacząć przy takiej fazie rozwojowej, jaką w tym momencie mamy. Mamy dużo biomasy, mamy owoce ukształtowane, one osiągnęły jakąś tam procent swojej wielkości. Teraz się bijemy przede wszystkim o jakość, tak? Sugerujemy wyjście z dawką 200 ml preparatu w dowolnej ilości wody, czyli tak jak macie Państwo sprzęt ustawiony, w ten sposób podajemy preparat.
Rozumiem. Czyli 200 ml na hektar.
Tak, 200 ml. I teraz każdy z Państwa, kto liczy pierwiastki, od razu w tym momencie mógł mi zwrócić uwagę, że jakim cudem można dostarczyć <laughs> mikroelementów komplet w tak niewielkiej ilości cieczy. Mało tego, gdybyście Państwo zerknęli na zawartość, na skład, na etykietę preparatu, to my każdego z mikroelementów mamy mniej niż gram na litr. To są ilości bardzo, bardzo niewielkie, które wręcz mogą wywoływać pytanie, czy tam w ogóle są jakieś mikroelementy. Szanowni Państwo, to wynika z formulacji nano. Te mikroelementy są może nie w 100%, bo tego się nigdy nie da osiągnąć, ale w dużo większym procencie przyswajalne niż te tradycyjne formy soli i chelatów. Bez krytyki tych form, one są bardzo dobre, mają swoje miejsce, natomiast tu jest pomysł, którym do Państwa przyjeżdżamy. Czy nie dałoby się tego troszkę w inny sposób wykonać i zaobserwować tak naprawdę efektywność stosowania preparatu, bo tu powinny przemówić efekty.
Jakub, takie pytanie już bardzo praktyczne dla naszych klientów i sadowników. Proszę Cię o takie krótkie podsumowanie w punktach, jakie są korzyści dla potencjalnych użytkowników.
No to jeśli chodzi o korzyści, to zacznijmy od tych dotyczących aplikacji. Bardzo niewielka dawka. Tutaj 200 ml jako pierwsza, 100 ml jako kolejna taka bardzo propozycja luźna aplikacyjna. Mieszalność ze wszystkim, czy z wapniem, o który spytałeś, ale też z potasem, ale też z innymi pierwiastkami, które będziecie Państwo podawać, czy z chemią, tak, mieszalność potwierdzona przez Instytut Ochrony Roślin, to jest taka bardzo istotna informacja. Jeśli chodzi o kolejne korzyści, to jest preparat dający jakość, preparat pozwalający lepiej wykorzystać te środki, które Państwo na plantacji zastosowaliście. Otoczkowanie preparatu, forma płynna, otoczkowana każda nanocząsteczka daje Państwu właśnie tą perspektywę aplikacji w każdych warunkach, do wyobrażenia, tak, zgodnych z praktyką oraz efektywności w samej roślinie.
Mhm.
Gdybyś tak określił pozycjonowanie, jeśli chodzi o cenę.
Tutaj należy wziąć za uwagę, że ten preparat zawiera wyłącznie mikroelementy. Jest pozbawiony substancji balastowych, które <laughs> oczywiście mają pozytywne funkcje, ale w przypadku tego preparatu są niepotrzebne. Koszt zastosowania tej dawki 200 ml, który Państwa zachęcamy, to jest 64-65 zł w zależności od opakowania. To jest tego typu perspektywa cenowa. Kilka aplikacji w sezonie, tak jak Państwu mówiłem, od 4 do 8 można sobie wyobrazić więcej aplikacji mniejszymi dawkami, albo trochę mniej aplikacji troszkę większą dawką, przy czym ja zaznaczam bardzo mocno, regularność jest wskazana.
Proszę Państwa, na koniec oczywiście powiem, że Nanoplant będzie dostępny w sklepach Activu. My oczywiście ten cały cykl, jak Państwo wiecie i mówiliśmy o tym na początku, nazwaliśmy Masz Wybór, czyli tutaj na siłę Państwa nie namawiamy, ale myślę, że no warto każde takie nowe rozwiązanie spróbować chociaż na części swoich upraw zastosować i to będzie najlepsza, czyli wynik, jaki osiągniecie, to będzie najlepsza rekomendacja dla tego produktu. Czyli proszę Państwa, zapraszam, spróbujcie i wtedy na pewno sami ocenicie, że produkt jest warty uwagi. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie.
Dziękuję.